Siemano, z tej strony Misiek MC i witam was w kolejnym odcinku ze Skyland Survival. I od razu powiem wam szczerze, że nagrywam jeden po drugim. I teraz zobaczymy, co jest w tej skrzynce. Uwaga, uwaga, uwaga. <gasps> Wow! O jacie! Chyba znaleźliśmy najlepsze miejsce. Okej, spoko. Nieźle. Pięknie, pięknie. I przy okazji mamy złote jabłko i możemy sobie coś zjeść. Oh yeah. Pięknie. Więc zjedzmy, jak już możemy. Lol, ale tu w pizdu ciemno. Zeszliśmy strasznie głęboko. Lol. Czekajcie. Wow, to jest to najlepsze złote jabłko. Okej, spoko. To nie jest to zwykłe, tylko to najlepsze. Okej, czekajcie. Teraz jak się stąd wydostać? O, to jest pytanie. A tutaj może coś jest? Nie, tylko netherrack jeden. Netherrack się zawsze przyda. Okej, wykopmy sobie trochę tych krat. Może też się kiedyś przydadzą, bo marnować żelazo mi się nie chce, tak szczerze mówiąc. Więc wykopię sobie ich trochę. I teraz trzeba jakoś stąd wyjść. Ha, i tu jest największy problem. Jeżeli ja bym teraz stracił te wszystkie rzeczy normalnie, chyba nie wiem, co bym zrobił. Po prostu nie wiem. Okej. Kobel poproszę. Okej, mamy kobel i wykopujemy się w górę. Oh yeah. Teraz w tym odcinku poszukamy czegoś na powierzchni, tak jak w poprzednim szukaliśmy pod ziemią. Nie! Mamy szukać na powierzchni, nie pod ziemią. What the fuck? O Jezus Maria, zawał! O fuck. Jeszcze trochę i bym spadł. Ja walę, nie wierzę. Jezus Maria, co to było? O ludzie. Kurde, dobra. Idziemy szybko dalej. A, trzeba stąd jakoś wyjść teraz. A tu jest pełno gravela. Kurde, i co chwilę normalnie na mnie spada. Więc trzeba się tu dosyć... Trzeba dosyć uważnie po tym podróżować. Fucking shit. Okej. To się teraz mogę wykopać tak. What the fucking shit? Co tu się dzieje? Okej. To może się tak wyżej troszeczkę. Fuck. Okej. Może tu?
O, fuck. What? Okej. Spoko, nie wiem, co to było. Nie wiem, czemu ta lawa się nie wylała. Okej, jest, zniszczyłem źródło. Aha, bo to lało się po prostu w drugą stronę, dlatego się nie wylała. To nie był żaden bug. Okej. Idź sobie, lawo, idź, nie chcemy cię tutaj. Okej. Ła, już chciałem szukać pochodni, ale oczywiście nie mam, no wiadomo. Ej, czekajcie, patrzcie. No po co mi crafting table? Okej, czekajcie, ciach. I już będziemy mieli pochodnie. I mamy pochodnie, yeah! Okej, i teraz będzie cudownie. Po prostu cudownie. <clears throat> Dobrze. Schodzimy sobie w dół. I co tu jest? Na razie nic. Jezu, nie, ja nie miałem schodzić w dół, ja miałem iść do góry. Wezmę z tego redstone'a, tylko do góry spadam. Miałem iść do góry, to idę do góry. Nie, nie ma. Już nie pójdę nigdy w dół. Dzisiaj w tym odcinku, kurde, miałem czegoś szukać, a już siedzę tu 5 minut. A, jeszcze tutaj doszedłem teraz. Nie, nie. Nie wierzę. Do tego magicznego drzewa. Drzewa. Drzewa, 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 drzewa. Okej. Dobrze, wykopmy sobie tu. Ciach, ciach. Sobie wykopię tutaj takie schodki. Nie, kolejna kopalnia. Wiecie, kurde, wiecie jak to kusi, żeby tak odwiedzić tą kopalnię. Ale nie, ja tak nie będę. Sorry. Okej, ciach, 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 ciach. No widzicie, już kurde, gravel się czai. Ciach. O, patrzcie, gdzieś się dokopałem wyżej. A nie chcę się dokopywać wyżej, tylko chcę się stąd wykopać. Czekajcie. Ciach, ciach. No, słyszę krowę. Czy ja słyszę krowę? Ja już myślałem, że tu nie ma żadnego życia. Na tej wyspie w sensie. Czekajcie. Nie wiem, czy tam się... Nie, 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 dobra. Wracam w to moje miejsce i się tam wykopuję.
Fakt, tylko gdzie ono było? Okej, tutaj chyba. No, dokładnie. Ja jestem tępy, czekajcie. Ciach, ciach, okej. Dobra. Możemy się kopać dalej. Bum, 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 bum. Teraz pół odcinka zajmie mi wykopywanie się na górę oczywiście, bo jestem taki tępy, że nie mogłem się sam wykopać. Chociaż no w sumie musiałem otworzyć tam... What, jak się wystraszyłem. Musiałem otworzyć tam tą skrzynkę, więc... No, trudno się mówi. Wiecie, musiało być jakieś napięcie już. No. Okej. Dobrze. Ciach. No i wykopałem się wreszcie. Oh yeah. Świnka! Okej, czekaj, czy sobie wykopię. Co zrobię takie coś, że nie wiedział, że tutaj to jest. Kurde, mogę sobie wziąć tabliczkę. A wziąłem? Chyba nie, nie. A nie, mam tabliczkę, okej, wzięła się. Nie wiem jakim cudem, ale... Tabliczka zawsze dobra. Okej. I sobie tutaj tak zrobię. Tak. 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 Nie, nie tak. Tak. Tak, tak. Tak, tak. I tak. What the fuck, co ja robię? I tak, tak, tak i tak. No. I cudownie jest. I sobie weźmiemy tabliczkę i damy nazwę kopalnia. Kopalnie. Kopalnia. Okej. Ja bym kiedyś o tym zapomniał. Dobra. Idziemy i szukamy naszego dzisiejszego celu. Czyli znalezienie czegoś nowego na powierzchni. Nie pod ziemią. Nie, już nigdy nie wejdę w kopalnię żadną. Nigdy, nigdy. Nie, nie, znowu wracam do tego mojego drzewa. Czekajcie, może pobiegnę sobie naprzeciwko tego mojego drzewa. Tam gdzieś. Tam mam nawet kopalnię. Kurde, szkoda, że nie mam Rei's Minimap. Ale to nie jest żaden Minecraft na modach. Tylko to jest normalny Minecraft i normalna seria. Tylko że Skyblock. <laughs> Dobra. I szukamy jakiejś miejscówki. Okej. Dobrze, dobrze, dobrze. O, może tu coś będzie na krańcu tej wyspy.
Patrzcie, tam coś jest. Lol, czekajcie, zejdę tu na dół. Nie ma tam nic złego. Nie ma, okej. Świnko, posuń się, nie będę ci posuwać. Nie, świnka zginęła. Skoro świnka zginęła, to znaczy, że ja nie zginę. Jaka filozofia. Filozofia mieszkańca. Okej. Jeszcze tam jest jej mięsko. Mięsko zawsze dobre. Okej, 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 okej. Dobra. I mogę iść. Skok. No i patrzcie. Lol, co to za miejsce? Jakiś biwak czy co? I kolejna skrzynka. Achievement. Kolejny. Burning Campfire. Okej. Co my tu mamy? Mamy pełno siana, na które już praktycznie miejsca teraz nie mamy. Mamy ciasta. Oj, ludzie, ludzie, ludzie. Czekajcie. Może ja to pochowam. Wędkę też. Tutaj. I wiecie co? Myślę, że po prostu tutaj się przeniesiemy. Co o tym myślicie? Ja myślę, żeby było w miarę okej. Ale wiecie co? To by było na tyle w tym odcinku, dlatego, bo nie chcę, żeby odcinki po prostu były za długie. Jak będą za długie, to się będą dłużej zgrywać, no i no, chcę, żeby odcinki były jak najszybciej. No, więc to było na tyle. Dzięki za oglądanie, dzięki, cześć i na razie.